Hej wszystkim, witam Was ponownie na moim kanale. Dzisiejszym gościem mojego odcinka będzie mój super chłopak.
Cześć.
I to on będzie tą gwiazdą, bo to on będzie mnie dzisiaj malował i będzie używał wszystkich tych kosmetyków, których ja ogólnie używam na co dzień. Przygotowałam wszystkie takie kosmetyki, które są dosyć chyba proste. W każdym razie przygotowałam na przykład po dwie pary korektorów albo po dwie pary podkładów, po to, żeby mógł sobie wybierać, które chce, i też przygotowałam mu parę paletek, żeby też mógł sobie wybrać z tego, co będzie chciał. Więc ma chłopak pole do popisu i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jak się czujesz z tą myślą?
Będzie dobrze.
No.
Mam nadzieję chociaż.
Dobra. To jedziemy z tematem.
Najpierw trzeba sobie podwinąć rękawy do makijażu.
Tak?
To już wyczaiłem, że to jest baza. Kładę. Czego się tak bujasz?
To ty mną bujesz.
Nie bujam, co wcale.
Nie, wcale.
Że tak mocno to nie bolę.
Dobrze, że masz przynajmniej mięciutkie rączki.
Wszędzie się to kładzie, czy nie wszędzie?
No a jak myślisz?
No musisz mówić. No wydaje mi się, że na całą twarz, bo na całej twarzy jest makijaż.
No tak. To dobrze myślisz.
I co teraz z tym?
No to wetrzyj sobie w ręce, żeby ci wyschło.
Aha. No i co? Co jak mamy już bazę, to... Podkład.
Mm. No.
To wygląda jak podkład.
No jest podkładem.
Tak?
Mhm.
Nice.
Teraz czym mi to nałożysz?
Palcem.
Palcem?
Czym?
No możesz różnymi rzeczami. Masz do tego specjalnie pędzle albo...
Pędzelkiem?
Masz jeszcze? Oprócz pędzli?
Gąbką.
No.
Gąbką. A to co, na gąbkę to psikam?
Zrób jak uważasz. Ja ci nie będę...
Wiem, poczekaj, to się robi tak, że się do tego... Nie.
Nie. <laughs> Nie.
Na palec i z palca?
Zrób jak uważasz. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Dobra, to robię tak. Tyle?
Na razie wystarczy. <laughs>
Tak się kropkuje chyba. Czy nie?
Tylko powinno się trzeba też rozsmarować.
No wiem, i tak siu, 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 siu.
<laughs> O nie! <laughs> Dzisiaj to chyba będę Pablo Picasso. Twoje dzieło, no, no tak.
To ja jestem Pablo Picasso. Weź trochę i twarz do mnie nastaw. Tak, tak, nie. Chyba dużo tego będziesz miała, tak mam wrażenie. Nie?
Mm.
Też to na całą twarz się kładzie? Chyba tak. Nawet na szyję trochę, nie?
No.
Ha, trochę wiem jednak. Ale mocno to dałem. Dużo za dużo tego.
<laughs>
Już teraz widzę swój błąd.
Ja widzowie tego nie widzę, dopiero zobaczę efekt końcowy, także...
Następnym... Ta, za chwilę się zobaczysz w tym. Ta na nos też chyba.
Mhm.
Ja wiesz, jak jest jak ten, jak się śpi i tak mucha przeleci po bardzo naokoło nosa.
Mm.
To tak samo terapa.
<laughs>
<laughs> No i co? Trochę chyba rozsmarowane. Trochę na...
Na tych masz, na włosach.
Co? Gdzie?
Co, gdzie? O nie, moje włosy.
No.
Zgodzili chciałaś? Sama chciałaś.
No.
To ty mnie namawiałaś.
Dobrze, ale gdzie mam?
Dobra, jest pomarańczowa już.
Ja tego nie widzę tam, bo ja jestem za ślepa.
No i dobrze, że nie widzisz.
Zobaczę efekt końcowy.
Następnym to był podkład, tak?
Tak.
To po podkładzie trzeba położyć... Co to jest?
To jest klej do brokatu.
To nie to. Ryż to nie. A to co to jest? A, to jest to samo co to.
Tak.
To już odłożymy. I to odłożymy, i to zamkniemy. I to też odłożymy. No to teraz już kolor.
Jesteś pewien?
No nie, no jakiś podkład pewnie. To. Co to jest?
To jest... Przeczytaj.
Eyeliner, to nie to. To wiem, co to jest akurat eyeliner. To jest... Kolejny eyeliner.
Tak, bo ci wzięłam parę tych eyelinerów.
No to teraz to. I to jest, oczywiście, że to jest też jakiś kamuflaż.
No, tylko lżejszy to jest korektor.
To jest korektor.
Tak.
I korektor się kładzie na niedoskonałości.
Tak. Ale nie tylko.
Nie wiem na co jeszcze. Na oczy się kładzie chyba.
Pod oczy.
No.
Na oczy też można, jak się jako bazę.
Tak, ty, mało czy dużo? Dobra, zobaczymy. Ale tutaj masz niedoskonałość, jakiś strupek. Strasznie dużo. I co teraz z tym? Weźmiemy teraz gąbeczkę. I zbierzemy. I rozetrzemy. Czy to tak nie działa?
Trzeba bardziej wklepać, żeby nie było widać.
Ju?
Nie wiem, ty mi powiedz, czy widać, czy nie widać.
Nie no, jest tak samo jak było. To popsułem trochę chyba. No widać cały czas tego strupa. Trudno, będziesz go miała.
No, jeszcze gdzieś mi powinieneś nałożyć korektor.
No pod oczy, ja wiem, tylko poczekaj, bo patrzę, czy masz jeszcze jakieś niedoskonałości.
No.
Całą twarz powinienem zamazać. No, chyba git. No ale tego to... Czekaj, jeszcze spróbuję. A to nie wchłonie się?
Nie.
No to jak to ma działać niby?
No bo tak jakby wklepujesz, to samo się z siebie nie wchłonie.
No wiem, ale ogólnie ten strup to ci odstaje, nie? Tak się zrywa.
No w sensie, no dobrze, no trudno, no to nie będę, jak nie, jakby nie obrażę się za to, że, ale próbowałeś, także to jest plus.
I teraz bierzemy jeszcze trochę. Ty, a to się nie nabiera, to trzeba...
Bo to możesz to musi do końca, o.
<laughs> I chyba za dużo.
Będę miała zmywania dzisiaj.
To będzie ten. Na Rambo ci teraz maluję. <laughs> Czekaj, trochę to zetrę. Bo już widzę, że za dużo jest. I w ogóle ci się wszędzie, gdzie się da podkład. Podkład? To, co wcześniej nakładałem, ci się odznacza.
No, podkład.
A ja bardziej na powiekę to powinienem, czy nie?
No bo źle to zrobiłeś. No jak zamknę oczy, to możesz na powiekę zamiast bazy na przykład, ale bazę też wzięłam, więc jak chcesz.
Ale nie. Oj, spojrzałaś, to już wiem, która to baza.
O nie.
Co, do oka ci włożyłem?
Nie, w sensie podpowiedziałam ci.
A. Ciężkie to jest komuś. Sobie chyba łatwiej. I no i teraz bazę pod oko.
Komuś jest łatwiej niż pod oko.
Na oko, całe.
No, <laughs> to całe?
No tutaj się kładzie i tu.
<laughs>
Dobrze mówię przecież. To jest baza.
Tak, to jest baza.
No, NYX. No, wszystko co ma z NYXa to baza.
Nieprawda.
I teraz tak się robi.
No.
Musi zamknąć oczy.
<laughs> Oczy.
I tu. Widziałem, że tu kładłeś kiedyś. Dobrze?
Tu?
No i to się tak... Nie no, na oko bardziej, nie, czekaj. Na powiekę bardziej.
No.
I tu.
No.
No i się to tak rozciera, czy nie?
No tak. Ale czym to rozcierasz?
No tym, co nakładam. Dobra, już rozumiem. Z tego, że się śmiejesz, teraz już rozumiem, że muszę wybrać pędzla.
Nie musi to być pędzel.
Ale pędzlem będzie wygodnie. Czy nie będzie?
No jak wolisz, możesz na przykład albo jeszcze tymi palcami.
Gąbką? Nie, palcami to ci włożę w oko, to już wolę gąbką. A dużo tego powinno być?
No tak akurat.
Ja sądzę, że po tej stronie, co jesteś od ściany,
No.
to jest więcej makijażu niż na tej drugiej. Poczekaj, jeszcze poprawię.
Dobra.
A na dół się nie kładzie tego? Nie, na dół już kładłem przed chwilą, tak? Tamto poprzednie to też działa, czy nie działa?
Tego się nie kładzie na dół bazy.
Bazy na oko się nie kładzie pod oko. No to gitara.
No nie kładzie się pod oko.
Ja nie położyłem.
No.
Tutaj ci nie położyłem, podkładu ci nie położyłem. Ty, a to się zakręca, czy się popsuło?
Tu się popsuło, tutaj nie dokręcisz.
Dobra, to czekaj, to już out i to już out. No i teraz kolor.
No kolor albo możesz różnie zrobić. Albo najpierw kolor na oczach, albo zacząć od konturowania.
Od czego?
Konturowania.
Oczu?
Nie. Buzi.
Co to znaczy?
<laughs> Zawsze na filmach, jak robiłam, to robiłam konturowanie też.
No. Ale ja nie wiem, co to znaczy.
W to wchodzi
Czekaj, to się robi czymś jakimś tym, też jakimś takim przezroczystym, co wnika.
nieprzezroczystym właśnie. Coś jak modelowanie. A czym modelujesz, żeby na przykład gdzieś wychudzić?
Photoshopem.
Ciemnym czy... <laughs> ciemnym kolorem czy jasnym?
Ciemnym.
No, więc czego używam do tego?
No. A czegoś ciemnego. Kredki.
Nie kredki. Dobra, podpowiem ci.
Tuszu.
W tej paletce to znajdziesz.
Bronzer.
Tak.
Ha! Dobra. I teraz bierzemy taki pędzelek.
Taki? Nie taki.
Taki.
Dobra, rób jakim chcesz. Nie będę ci mówić.
Ten? Poczekaj, ten? A nie, bo to się bierze chyba tak dużo i żeby tylko tak letko. W sensie na przykład takim. Albo o, tym. Ten wygląda idealnie do tego.
No to spróbuj tym.
Trafiłem?
Niekoniecznie, ale dawaj tym. Skoro tak wybrałeś, to...
A może tym?
Tym. Nie?
<laughs> Ale żeby było widać, jak bierzesz.
Tym. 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 Taki, czy ten?
No, który ci się wydaje.
Wydaje mi się, że ten. Bo jest taki ścięty. Żeby do twarzy pasował.
No, ale on jest też do czego...
Ha!
W sensie można go używać do bronzera, ale ja go używam...
No to biorę. A czy wszystkie z tych to są bronzery? Czy to nie? To chyba są nie bronzery. To są bronzery, a to nie, prawda? To nie są.
Mhm. To nie są.
I z tych trzech mam wybierać.
No, ale to nie wszystko jest bronzerem. Przeczytaj sobie. Powinieneś mieć nazwy.
No, Pure Glow, Loves Hue, The Grand Tan. No to Pure Glow, no to brzmi jak rozświetlacz.
No. Tak.
No już na następny to są bardziej, za bardzo kobiece te nazwy.
No, ale spójrz na kolory.
No to ten wygląda na brązowy, no.
Który?
No oba w sumie. Znaczy ten, a ten to taka cegła.
Ale ten bardziej wpada w co?
W cegłę.
A cegła jest jaka?
Czerwona.
Ale jakby była jaśniejsza, to by była...
Brązowa.
Jaśniejszy czerwony!
Pomarańczowy.
Czerwony pomieszany z białym.
Różowy.
No. Więc to jest...
To jest róż?
Tak.
Co ty gadasz?
Naprawdę.
To nie wygląda jak róż.
Ale to jest róż, tylko jest po prostu ciemny.
Dobra, no to bronzer to to ostatnie, no już dobra, już daj mi spokój. To się nałożyło już.
Mhm.
I gdzie mam to położyć? Na... Tu?
No, a jak ostatnio mówiłeś, że no, kładziesz tu, tu, tu i tu.
No tu się kładzie.
No.
O kurde.
Ojej.
Może nie będzie źle. To trzeba rozetrzeć. I tu. Czekaj, bo ja
Jestem ciekawa, czy w dobre miejsce położyłeś.
położyłem wszystko tu chyba. Muszę to jakoś zetrzeć teraz tak. Da radę tak w makijażu?
Można przypudrować. Albo gąbeczką.
No bo teraz to tutaj masz taką plamę brązową, jakbyś miała znamię.
Ale dlaczego to tak rozcierasz po całej twarzy? To nie idzie po całej twarzy.
<laughs> No bo wycieram.
Ale to się nie wycie... Co ty zrobiłeś właśnie?
Nie wiem, no roztarłem po całej twarzy.
Ale dlaczego ty to rozcierasz po całej twarzy? Tego się nie rozciera!
No bo źle to wygląda w jednym miejscu. Dobra, to jeszcze trzeba więcej wziąć.
O Jezu, jak to nie wygląda dobrze w jednym miejscu?
Dawaj, druga strona teraz.
Co ty robisz, człowieku?
Nie, no to jest do zmycia. Nie, no zostawimy tak. <laughs> Nie, to jest chyba do zmycia, no.
Wiesz, co możesz zrobić? Możesz wziąć gąbeczkę i możesz wziąć trochę podkładu na gąbeczkę i tutaj jakby to zamaskować.
Dobra, to maskujemy, widzowie. Podkład. Poczekaj, to był podkład.
Tak.
Ale używałem tego, to będę też go używał.
Tak. A ja teraz wam pokażę, jak to wygląda.
No bo ja skąd ja miałem wiedzieć? A mogę od razu na gąbeczkę, czy się tak nie robi?
Jak weźmiesz od razu na gąbeczkę, to weźmiesz za dużo.
A zakład, że nie?
Dobra.
No i co? Teraz masz bardzo dużo tego podkładu.
A zakryłeś?
No? Wydaje mi się, że teraz jest nawet git.
A gdzie mam?
Co?
Go.
Na drugiej policzku.
Ale bronzer. W którym miejscu mam?
Tu.
Tak? Jest w tą stronę?
A, no chyba tak. Tak się starałem, ale no różnie to może wyglądać.
No dobra, ja tego nie widzę, będę widzieć potem. Z drugiej strony też chcesz?
No muszę. <laughs> A co ja, bo ja miałem na szyję trochę polecieć w ogóle tym. Zapomniałem. Dobra, ale to jest mój pierwszy makijaż w życiu.
Ale bronzerem nigdy nie kładzie się na środek czoła.
No dobrze, ale akurat na środku to już był pusty pędzel.
No dobra.
Okej, to już mamy z głowy.
Jesteś pewien, że tylko konturujesz mi policzki?
No nie wiem, co się jeszcze konturuje. Skronie?
No.
No i co?
Robi się tak tu, tu i tu i tu.
No to już bez tego, bo nie podobał mi się ten krok. Ja nie chcę go robić po raz drugi.
Okej.
I dalej to będzie już kolor.
No możemy zrobić kolor.
Tak? Możemy zrobić kolor, czyli wybieram kolor.
Możemy.
Tu chyba takie najłatwiejsze kolory będą. Czyli na przykład weźmiemy sobie ten, albo nie, ten i co? I ten? Nie, ten i ten? Poczekaj, bo jeden jest błysk, a drugi nie jest błysk. To się jakoś różni?
No. No, nie widzisz? Zobacz.
No w sensie, ja rozumiem, że wyglądowo się różnią, to rozumiem, ale chodzi mi o rzeczy w makijażu.
Zastosowanie? No tak. Błysku jakby... No możesz jakby działać z jednym tylko w sensie z dwoma na przykład, ale to wtedy raczej nie...
A co, lepiej trzy?
No powiedzmy na przykład.
A ile błysków wtedy, jak trzy biorę?
Na przykład jeden błysk i dwa maty. Ale na przykład jeden na przykład z cieni możesz użyć jako rozświetlenie kącika.
Ale ja nie zrobię takiego makijażu jak ty przecież.
No dobrze, no to zrób tak jak uważasz, z ilu chcesz i jak chcesz to nałożyć.
A powiedz mi, który pędzel. Ten?
Ten będzie okej.
Tak?
Tak.
Trafiłem. Dobra, to zrobimy ci makijaż... A może ci zrobimy taki makijaż... Taki o! Z tej jednak weźmiemy. Z tej weźmiemy ten. Się dużo kładzie chyba tego. I gdzie to się daje? Na górę oka. Na całość?
Zależy od makijażu.
To ja daję na całość, będzie najłatwiej. Ty, a ja ci daję to na rzęsy i na brwi trochę.
Okej.
A weź tak nastaw się do światła, bo nie widzę, czy to tak leciutko jest. W porównaniu do podkłady to strasznie leciutko, nawet bym powiedział. No to jeszcze weźmy. Gdzie mocniej. O, teraz widać ten kolor. Mam pomysł. To do środka damy rozświetlacz. Ha?
Gdzie do środka?
Do kącika oka.
A, no się daje.
A się kruszy to.
Bo dużo nakładasz. I dlatego jakbyś nakładał warstwowo.
A nie powinienem tak zrobić, tak?
Tak też możesz zrobić, ale nie do paletki! Jesus, człowieku!
No co?
Nie psuj!
Dobra, byku.
Możesz tak zrobić, ale możesz brać też trochę mniej i nakładać warstwami.
Poczekaj, bo ja mogę... Czym ja ci mogę szczepnąć? Bo masz tutaj skruszone.
To czystym pędzelkiem, którymkolwiek.
Ten był czysty. Alright.
I wtedy bierzesz mniej i ci się tak nie kruszy, no bo masz mniej na pędzelku, więc...
Mhm. No ale co z tego? No dobra, już masz jakoś te oczy pomalowane. To teraz na dół trzeba dać ciemniejszy kolor.
Na dół?
No, na dolną powiekę. Czy nie?
Znaczy, no można, ale czy ja dobrze myślę, o czym ty myślisz?
No chcę ci dolną powiekę pomalować innym kolorem niż górną. Ma to rację bytu?
No ogólnie ma.
No właśnie, no to zrobimy taki fioletowy. <laughs> Jesteś pandą w tym momencie.
Wiesz, co to znaczy dolna część oka, czy nie?
Nie, chyba.
Nie chyba?
<laughs> Masz limo.
Dolna część oka to masz tylko tu.
Okej, no ale to nie jest takie łatwe.
Ale to można wziąć mniejszy pędzel.
Ale spokojnie, ale właśnie spokojnie, ja teraz wezmę. I ci czymś to szczepię. Tym takim wachlarzykiem. Będzie najwygodniej tym.
Ale musisz mieć jeszcze... Dobra.
A nie teraz nie powinienem wziąć w ogóle wacika?
A to zetrzesz wszystko.
No ale widzisz, jak to wygląda?
Nie widzę. Dobra, zerknę na lustro, bo nie mogę. Boże, co ty zrobiłeś?
Ale to oko chyba w miarę ok jest.
No nie dociągnąłeś w niektórych miejscach.
No bo ja nie widzę, bo jest słabe oświetlenie.
Ale no tu nie zrobiłeś w ogóle.
No bo tu chcę inny kolor dać.
A, no dobrze.
A to na dole to nie wiem, jak teraz zetrzeć, o to chodzi. Wacik i ten. A to dużo się kładzie tego? Te kolory tragiczne wybrałem jednak szczerze.
Wytarłeś?
No ale tragiczne są te kolory, w sensie to faktycznie wygląda jak limo totalne.
No bo jeżeli ma ktoś sińce, a na przykład jeśli się nie wyspałam, mogą trochę mieć.
<laughs> No dobra, no to muszę pomalować to do końca, tak? Tym.
Żebyś znowu nie zrobił pandy?
Ten jest mniejszy. Czy jeszcze mniejszym? Ty okrągłym takim. O.
Tak.
Ha!
I robisz to pod samym okiem.
A! Weź tak do światła. Okej. Krzywo, ale jest. A tutaj to nawet jest git. Chyba. Tylko że nie widać różnicy pomiędzy tymi dwoma kolorami.
Zależy od tego, jak mocno nałożysz, po prostu.
Dobra, to teraz musi być jakiś błysk. Dobra, biorę ten.
Żeby było mocniej na tym, to możesz wziąć klej.
I co to daje klej?
I potem przez to jest jakby mocniejszy efekt tego świecenia.
Dobra. Jest bardzo mało. Nakładam na ten.
No.
I teraz ten złoty. Będzie pasować? Srebrny do różowego bardziej chyba, co?
No, jak uważasz.
A który to jest srebrny świecący?
No tu masz taki jeden i tu masz taki drugi.
To wygląda bardziej na jakiś żółć.
Bo trochę już go zmazałam.
A tutaj ten?
Tak, jak chcesz ten, to ten możesz.
Ale będzie pasował czy nie?
Ale ja ci nie będę mówić, co to pasuje, czy nie. Ty masz go wykonać.
No ale ja nie chcę wyjść na bezguście.
No to już nie moja wina, wyjdziesz albo nie wyjdziesz.
Robię tym. Dobra, dużo mam. Masz chyba za dużo. Trzeba granicę zategować wtedy, tak?
No, trzeba też.
A czym?
Czystym pędzelkiem mówiłam.
Czystym pędzelkiem. To cyk. I pa. Najpierw tu.
Au!
Tu. Tu.
Nie wiem, tragicznie to wyszło. Nie jestem zadowolony z tego produktu. Dobra, co dalej? Dalej będzie eyeliner. Nie, eyeliner się na końcu kładzie, to nie może być jeszcze koniec.
Nie no, w sensie może być, jeżeli ten już jak skończyłeś już z cieniami, to może być eyeliner.
A kreska?
Jaka kreska?
No tu się taką robi, taką.
A eyeliner to co to jest?
A. Myślałem... A, sorry, to eyeliner mi się pomyliło z tuszem do rzęs.
Z tuszem do rzęs, no to nie.
No dobrze, ale eyeliner to jest chyba to.
No, ale masz trzy do wyboru. Ci wzięłam specjalnie z różnymi końcówkami.
No to chcę taką końcówkę najdokładniejszą.
Poczekaj, ten jest z taką gąbeczką. Zobacz, ten ma taką gąbeczkę.
O, to tym będzie mi chyba wygodnie. Bo tu jest kredka, to nie, to kredką.
To jest kredka, a tu jest w takim pisaku, ale też jest taką gąbeczką.
Kredkę to ci włożę do oka.
Tylko ten jest niebieski.
Ty, dawaj ten...
Ojej. Boję się. Ale nie przechylaj!
Nie?
Nie chcesz wylać? To jest płynne.
To nie wiem, wiedzieć.
Nie chcę mieć na... No, wyciągasz.
Dużo czy mało? Nie ma różnicy. Dawaj oko.
Ojej.
A weź tak jakoś... Nie drgaj okami, jak masz zamknięte, nie bój się. Oj.
Dlaczego ty tak jedziesz tam na dół?
O!
Robi się do góry!
Wyglądasz, jakbyś się popłakała na makijażu po prostu.
Ja to muszę zobaczyć.
Bo poszło za bardzo do góry i jak zamknęłaś oko, to się to roztegowało. No co? Staram się. Ale zobacz, drugie oko wyjdzie lepiej. Bo jestem już nauczony doświadczeniem z pierwszego.
Okej.
Do góry idzie samo.
Nie w tą stronę idziesz. Lepiej od zewnętrznego do od wewnętrznego do zewnętrznego.
Nie ucz mnie. O kurde. Nie no. Damy sobie spokój chyba z eyelinerem, powiem ci, jak teraz się zobaczysz na drugim oku.
Jezu. Ja to czuję prawie na skroni.
Mogłem ci dać zrobić całe czarne te oczy, byłoby git. No dobra, eyeliner już.
Dobra, to zostaje na chwilkę zamknięte.
Bo dołu się... A, no to popsułaś ty w takim razie, nie ja.
Co?
No bo otworzyłaś wcześniej oczy i popsułaś.
No bo ja ogólnie zawsze sobie nakładam mniej i po prostu nałożyłeś trochę za dużo. Dlatego się odbiło.
Powinnaś to przewidzieć, to ty popsułaś ten makijaż w takim razie.
Nie, to ty popsułeś.
<laughs> Było dobrze do tego momentu, dopóki nie otworzyłaś oczu.
Ty popsułeś.
No dobra, no to teraz róż i koniec.
A moje brwi zostawić takie, jakie są?
No ładne są. Dobra, wiem, co się robi z brwiami akurat. To jest żel do brwi.
No. Brawo.
I to strasznie brzydko wygląda według mnie.
Co brzydko wygląda.
No jak ktoś ma pożelowane brwi.
Czy nie lubisz moich pożelowanych brwi?
Nie no, potem jak... Bo ty jeszcze je malujesz. Nie?
Nie zawsze. Czasami zostawiam tylko.
Nie, te pożelowane wyglądają tak, jakby były spocone. Znaczy nie spocone, tylko przetłuszczone. O.
A dzisiaj takie były?
Dzisiaj nie widziałem. Dzisiaj nie miałaś tego zrobionego.
Miałam.
Chyba strasznie lekko. Jest taka szczotka, nie?
No, jak do rzęs prawie.
Dziwnie. Bo tak czuję, jakbym ci wyrywał je.
Nie, nie wyrywasz nic.
No dobra, już i co? I nic więcej. Czy na coś to się jeszcze kładzie? Coś się kładzie jeszcze na brwi? Bo ja nie wiem już teraz.
No można pomalować te...
Bo wiem, że to jest róż i tyle.
Tak, no można pomalować brwi mocniej, ale w sumie ja nie chcę, żebyś mi malował brwi mocniej, więc możemy je zostawić tak, jak są.
Czyli teraz co? Róż.
No.
I finito?
No jeszcze trzeba rozświetlić kości policzkowe.
Czy najpierw róż?
Możesz najpierw róż.
Wydaje mi się, że To trzeba zrobić takim lekko wyciągniętym tylko. I czekaj, i czy róż się kładzie na całą twarz?
No.
Nie.
Nie.
Róż się kładzie na skroniach?
Nie.
Na policzkach na pewno.
Raczej no można, no tak. Czasem można na skroniach, ale to tak delikatnie bardzo.
Ty, a ja powinienem trochę nałożyć i to rozetrzeć jakoś.
Mhm.
A czym? Pędzlem.
No ja teraz cinam palcem.
I gdzieś jeszcze się kładzie róż? Tu?
Nie, nie trzeba. Nie się jednak pędzelkiem.
Ja się boję palcem. Git. Teraz rozświetlacz.
No.
To.
To.
To jest rozświetlacz.
Tak.
Jak się to nakłada? To się nakłada. A, taką tubkę ma. To proste, że paluszkiem. Tyle. <laughs> Za dużo?
Coś chcesz tu całość położyć na moje kości policzkowe?
I tu. Ty, tam chyba wszystko zostawiłem.
A wiesz, że kości nie...
Tu jest kośna.
No tak, ale w sensie na szczyty tylko tu. Nie kładziesz tu.
No to skąd ja miałem wiedzieć coś takiego?
Ale tutaj to już...
Tak położymy.
Czuję przy uchu.
Trudno. No i jest rozświetlacz.
No.
No to chyba... A, jeszcze szminka.
No. I jeszcze trzy rzeczy ci zostały.
Co to za kobieta bez szminki?
Trzy rzeczy ci zostały.
No nie wiem co. Musisz mi podpowiedzieć.
To co mówisz, że kładzie się na sam koniec?
Utrwalacz.
No ale to jest jako... Utrwalaczem może być co?
Klej. Mąka.
Dobra, ale ja nie mam mąki, tylko mam co innego.
Puder!
No.
No, puder, ryż, no.
Tak.
Puder ryżowy.
Na rzęsy.
No tuż.
No.
Szminka. To teraz szminka.
Tak. Możesz sobie wybrać kolor.
Do fioletowego to będzie pasować ciemna.
Zawsze jak są ciemne oczy, to raczej robi się jasne usta.
Dobra, to ta jest chyba jasna, nie?
Mhm. Pokaż, jaką wybrałeś.
Velvet 500 mat. Nie wiem, czy to widać. Zobaczycie zresztą na ustach. I co? Jak to teraz zrobić? Wypnij tak. Nie, tak się robi?
Tak mam? Nie no, otworzę ci po prostu.
Ty, no chyba git usta wyszły.
Ja zaraz będę to oceniać.
To teraz. To się nazywa tusz do rzęs. I to ma strasznie dziwną szczotkę. Jak byłem mały, to się bałem tej szczotki, wiesz?
Dlaczego?
Nie wiem, ale ona strasznie wyglądała zawsze. Jak obcy.
A teraz jest straszne?
Trochę jest. Co? Jak to do góry? Dlaczego do góry oczy wzięłaś?
Jak mam wziąć?
No nie wiem, tak żebym ci mógł to zrobić.
A to się nie bierze od góry.
No biorę od zewnątrz, jakby od powieki.
A to się nie bierze od powieki.
Dlaczego się nie bierze od powieki?
Bierze się od dołu.
Jak to od dołu?
Patrz.
Nie pokazuj mi tak. Dobra, już chyba rozumiem. Że tak?
No.
Dlaczego tak?
No bo od dołu malujesz, jakby je zakręcasz przy okazji do góry.
A nie bierzesz ich w dół.
Ale tak... Ale tak to ja rozczesywałem. Dobra, teraz dolne jakoś. Co zamykasz mi te oczy?
Dlaczego mnie brudzisz?
No bo nie umiem trafić, no. Trudne to jest przecież, byku. Nie wiem, dziwne, to akurat jest... To jest najtrudniejsza rzecz chyba z tych.
Jak zaschnie, to trzeba zeskrobać paluszkiem i nie będzie śladu.
No, tylko że ty masz to na powiece, tutaj w kąciku.
A to będzie zaraz to ścierał.
No, dolne jeszcze. O! Nie no, rzęsy wyszło najgorzej.
Tak? Mi się wydaje, że eyeliner.
Chyba gorzej nawet... <laughs> Mi się wydaje, że gorzej od kreski nawet. No i co? I puder. Pachnie ładnie nawet. Tym. To jest do pudru.
Mhm.
Starło się prawie. To jest strasznie dużo tego tu jest, wiesz? To popsuło wszystko. Tego się już nie zetrze. To by trzeba było zmyć. Ty, a ja mogę zmyć to przecież po prostu. Czy nie mogę?
No możesz, tylko będziesz musiał tutaj dołożyć.
No. Nic nie będziemy dokładać. Tylko zmyję to, żeby nie było tego widać. Dobra, jest lepiej niż było. A lepiej nie będzie chyba. Trudno już, i tak wyszło w miarę okej, jestem zadowolony. A czekaj, a jak zrobić puder, że to stąd nasypuję sobie tu?
Mhm. Tylko nie rób nad sobą.
Chyba nie dużo się bierze pudru.
No nie.
Aha.
Musisz pomieszać, bo wtedy wychodzi z tych, z wieczka.
Nie trochę więcej, tylko dużo więcej. I to się bierze tak?
<laughs>
Robi się T. To widziałem w jakimś poradniku takiej jednej youtuberki.
Robi się te?
No, strefa T, nie?
No, jest strefa T, tak.
No, coś tam było. Oglądałem.
Kogo ty oglądałeś?
A taką jedną.
Tak?
No.
Jak się nazywa?
Ladythalia.
Say what?
<laughs> Dobra, ju chyba.
No.
Starczy. Eyelinera nie oceniamy.
Nie.
Proszę, bierz. Metamorfoza twoja. Jak wyszło? Wiecie, co byłoby dobre, gdybym ja teraz potajemnie, bo ona już mi mówiła, że będziemy to robić. Ja tak potajemnie przez ostatni tydzień bym się szkolił u kogoś i przyszedł i zrobił taki 10 na 10 makijaż. To byłaby w szoku dopiero.
No.
No.
<laughs> I nie mam słów do tego.
Jest aż tak źle?
No te kreski są tragiczne.
A oprócz kresek? Zobacz, usta na przykład dobrze ci pomalowałem.
No trochę powychodziłeś, ale nie jest najgorzej.
No, usta są git nawet.
Tak, ale ty miałeś też łatwą...
No i źle dobrałem kolory według mnie. Kolory są... Ten róż nie trafiłem.
No i nie roztarłeś.
Powinienem pójść jakiś żółty.
Żółty?
No, żółty. <laughs> Żółty by lepiej, bo następnym razem zrobię żółty.
Dobra. A chcesz ze mną raz?
Nie.
No to słabo roztarłeś tu, widzisz?
<laughs>
Zostały takie grudy, takie zostały.
No bo ja... No trudno.
Wiesz, jak się robi? Jak masz gąbeczkę i jak bierzesz podkład, no nie? To nie robisz tak, tylko robisz
No.
No trochę tak robiłem, ale to za wolne to było dla mnie.
I to bardziej się wtapia niż rozmazujesz.
No gdy te kreski nie wyszły totalnie, ale nawet ten, jak patrzę na ten eyeliner, no to tak źle nie wyszedł, tylko...
On wyszedł strasznie. W ogóle kreska nie powinna iść w dół, tylko iść w górę.
Znaczy, kurde, mylę, nie ten tusz.
Tusz.
W miarę okno, mogło być gorzej. Myślałem, że gorzej to będzie wyglądać ostatecznie.
Nie no, tusz nie jest najgorzej.
No trochę się posklejały ci rzęsy tylko. Nie wiem, czy tak powinno być.
No nie, a no ale no to jest jakby kwestia tego, że nie do końca ogarniasz.
No. Nie no, ja oceniam 7 na 10.
Nie, ja mu dam 3 na 10.
Może być.
I teraz ocencie sami.
<laughs> Jaki płaczek!
<laughs> No i co?
Zamknij oczy. <laughs>
Ocencie sami, widzowie.
No, jednak 5 nawet na 10.
Jednak 5.
5 jednak, no, albo 4 nawet.
Dobra.
Ale jak tak się spojrzysz prosto w kamerę, to wyglądasz jak Egipcjanka, taka z hieroglifu.
<laughs> No.
<laughs> Dobra.
No to co? Kończymy to i widzimy się za tydzień. Na razie, a ja muszę to zmyć.